Czasza niebios jasna i czysta, świerszcze grają w lnie i w peluszce. Rolnik homoseksualista usiadł sobie na chwilę przy dróżce. To on pierwszy się zdecydował, przedtem tego nie było na wiosce. Ech, dziedzina trudna i nowa, ech, niełatwo wprowadzić postęp. Nie wydzierży kto mdły i słaby, nie wprowadzi tutaj Europy. Gdy w dodatku ciągnie go na baby, a powinno ciągnąć go na chłopy. Zniechęcony jest i rozbity, ot jak wczoraj mrugnął na Stacha, to ten Stachu, cholerny prymityw, mu odmrugnął i w krzyk: co jest flacha? Gdy zaś Wojtka pogładził w przelocie, w oczy przy tym mu patrząc łagodnie, to ten Wojtek do niego: ty młocie, ręce se wycieraj o spodnie. Z Jaśkiem także nie wyszła rozmowa, przez godziny gadał do miernoty, że tendencja ogólnoświatowa, a ten zaraz: ty pożycz 100 złotych. Henio bydle płochliwe i durne, usłyszawszy o tych nowych stylach, krzyknął: nigdy, ja od tego umrę! I do lasu dał natychmiast dyla. Wiejski dzionek zakwitał szeroko, rolnik w sobie żal i gorycz zdusił. Splunął, mrugnął, kij wam wszystkim w oko. Po czym z ulgą pobiegł do Magdusi.